Siema, dzisiaj otworzymy sobie to wielkie pudło, wewnątrz którego znajduje się model ze współpracy Daniela Arshama z marką Hot Wheels. Jest to pierwszy model z ich współpracy, a paczka ta przyszła do mnie jakoś w grudniu, ale nigdy nie miałem czasu, żeby ją otworzyć i to nagrać. Ale zanim my otworzymy tą paczkę, musicie wiedzieć, że dzisiaj mamy piętnastego lutego i właśnie dzisiaj odbył się drop Hot Wheelsów w Biedronce. No a ja wybrałem się na małego hunta, więc już wam pokazuję, co udało mi się kupić. No i wlatujemy do pierwszej Biedronki. Ja Biedronki odwiedziłem w sumie cztery, z czego jedna była w remoncie, więc odwiedziłem ich tylko trzy. Jak widzicie na filmiku, wszystkie pudła były już nieźle przebrane, ale to ze względu na to, że ja na zakupy poszedłem o dwunastej, a nie jak prawilny ziomek o szóstej rano. Więc jedyne fajne, co zostało w tych pudłach dla mnie, to Ford Raptor H K S, kilka Protonów Saga się trafiło, Corvetta z filmu Barbie. No i z pierwszej Biedrony wziąłem tylko dwa Fordy Raptory w malowaniu H K S-a. No i przed wjazdem do drugiej Biedry mały car spotting, a mianowicie stało tam B M W M cztery Bobber. No i dwa takie fajne auta, które zawsze stoją na podziemnym, czyli Mercedes W sto czternaście i stary Mustang. Ale widać, że stoją tam bardzo długo, mega dużo kurzu na nich leży. No ale my nie zwalniamy tempa, wlatujemy do następnej Biedry. No jak widać, tutaj były tylko trzy boksy, też nieźle przebrane. Też został tylko Ford w malowaniu H K S-a, reszta jakoś mi nie siedzi. Jak widzicie, tych H K S-ów zostało sporo. Ludzie najczęściej biorą te Civiki, S I i Skyline'a R trzydzieści, ale moim zdaniem, jak widzicie tego Forda H K S-a, to też warto wziąć. No i lecąc dalej, wstąpiłem jeszcze do Intermarché, bo wiem, że tam też często jest pudło z Hot Wheelsami, ale nie dołożyli nic nowego, więc tylko spojrzałem z góry i nic nie wziąłem. Następnie wleciało Pepco, ale w Pepco były tylko marne pięć Hot Wheelsów. Następny był Kik, ale Hot Wheelsy były pięknie ułożone w wieżyczkę, no i jedyne, co przyszło mi do głowy, to Memix Breaking Bad.
Someone cooked here.
Jeszcze zanim otworzymy to duże pudło, to szybko Wam wspomnę, że na stronę krajen kropka p l wleciała duża dostawa kółek, jest mega dużo wzorów w różnych kolorach. Lecimy dur. No dobra, ja będę sobie wyciągał to pudło, no i tak w skrócie powiem Wam, że Daniel Arsham to jest amerykański artysta, współpracował z wieloma znanymi markami, między innymi z Adidasem, z Pokemonami, z, nawet z Diorem. A, no i co najważniejsze, współpracował też z Porsche. Ze współpracy Arshama z Hot Wheelsem wyjdzie w sumie łącznie aż osiem modeli aut. Póki co wyszły w sumie aż trzy modele, czyli model, który mamy w tym boksie. Oprócz tego wyszło też Porsche trzysta pięćdziesiąt sześć oraz Deora dwa. I jeszcze jedno wyszło, które nie wiem jak się nazywa. Twin Mill? No przecież coś wychodziło. A, Roger Dodger. Oprócz tego wraz z boksem premierę miał Roger Dodger. Wszystkie modele już są wyprzedane. Ło, boks jest wielki. Kolejne dwa modele z tej kolekcji będą miały swoją premierę dwudziestego trzeciego lutego, najpewniej o godzinie osiemnastej polskiego czasu. No i co ważne, do zakupu tych konkretnych modeli nie trzeba mieć członkostwa R L C.
Członkostwo R L C jest wymagane tylko do tych modeli, które na stronie opisane są jako members only. No i dla przykładu wrzucę Wam tutaj A M C Javelina, który nadal jest dostępny na stronie, no i on jest tylko dla klubowiczów R L C. No i z tych dwóch modeli, o których wspomniałem, będzie to Twin Mill oraz Porsche dziewięćset trzydzieści A. A jak Arsham. No i co? Pudło przyszło całe, jest w mega fajnym stanie, nic się nie uszkodziło. Dobra, jeszcze wrzucę Wam tu taką przebitkę, więc mamy tutaj piękną grafikę tego pudełka, jak ono wygląda. Tutaj mamy napis, że jest skrzynka i Porsche w środku. Na opakowaniu jest też naklejka licencyjna Porsche, bardzo fajnie. Pudło sprawia wrażenie bardzo solidnego, aczkolwiek tutaj ta góra się odkleiła, a widziałem, że powinno otwierać się od spodu, także no tutaj klej nie wytrzymał. Tu fajnie wypisane, mamy dwa obiekty w środku. No i tutaj w stylu Arshama jest to tak pokazane przyszłościowo, tak? Rok dwa tysiące dziewięćset sześćdziesiąty ósmy. No, wygląda to jak z jakiejś gierki. Kazali otwierać od spodu, więc też tak uczynię. No i pierwsze, co nam się pokazuje, to taka karteczka, żeby nie rozcinać tego nożem. Uuu. Pokazali, żeby nie rozcinać nożem, więc zrywamy ręką. No i tak się prezentuje nasze pudło. Starałem się robić to delikatnie, żeby niczego nie uszkodzić. Otwieramy połóweczkę i drugą. I zaczniemy sobie od tego, czyli certyfikat naszego Hot Wheelsa autentyczności. Fajnie, otwieramy. Dobra, mam ten certyfikat i sprawdzimy sobie, co jest w środku. A, po prostu, dobra, zdjąłem tą folikę i nic więcej tu nie ma. To jest taka po prostu karteczka, certyfikat. Oprócz karteczki jest tu coś, czym mega się jaram. Jest tu coś, czego brakowało mi przy wszystkich moich unboxingach Hot Wheelsów R L C, a mianowicie bialutkie bawełniane rękawiczki z logiem Hot Wheels. No, jest sztos. I patrzymy, czy moja graba się tu zmieści. Może przyciasny troszeczkę, tu trochę brakuje, ale do nagrywania filmików chyba będą kozak. Bang. Ja już widzę wszystko, biorę kamerę i wam też pokazuję. No i po odsłonieniu gąbeczki mamy tutaj kozacką skrzyneczkę i model. Zacznijmy sobie może od skrzyneczki. Jest to w ogóle skrzyneczka wzorowana na tych skrzyneczkach, które wyszły w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym ósmym roku. Wrzucę wam dla porównania, jak wyglądały one. Oczywiście mieściły one trochę więcej modeli, ponieważ ta skrzyneczka jest na modele w gablotkach. Dobra, znalazłem. Otwieram się tak po prostu tu od góry, jest ona na magnesik. No a tu mamy model i zaraz wam pokażę, jak on się prezentuje. No a zanim pokażę wam ten model z bliska, to powiem wam jeszcze o trzech Hot Wheelsach, takie przecieki, które słyszałem, że mają wyjść. Oczywiście na trzy nie wyjdą, ponieważ miało wyjść tylko osiem.
No ale kto wie, pierwszy z nich to byłby czarny Mustang, też w takim stylu jak ten, czyli Eroded. Drugie byłoby Porsche dziewięćset jedenaście Safari, no a trzeci bardzo ikoniczny model dla Hot Wheels, czyli Bone Shaker. No i co, wracając teraz do tego modelu, jak mamy tutaj tą skrzyneczkę, jest to skrzyneczka na gablotki, więc model kozacko wchodzi nam do środka. No ja pokażę Wam teraz tą dziewięćset trzydzieści z bliska. No i dziewięćset trzydzieści wygląda w sposób następujący. Jest to model wykonany z materiału Silkstone, czyli taki podobno syntetyczny odpowiednik marmuru. No i postaram się go teraz wyjąć z tej gablotki. Nie wiem, czy wy też tak macie, ale ja zawsze jak mam R L C w gablotce, no to przeraża mnie po prostu otwieranie jej. Zawsze się boję, że połamię ten tu zaczep, ale zobaczymy, może się uda. Okej, dobra. Poszło nie najgorzej. Jak otwierałem moje R L C B M W E trzydzieści, to o wiele bardziej się męczyłem z gablotką. Kurczę, no model jest bardzo unikatowy, ma swój styl, nie wygląda jak inne Hot Wheelsy. Dla mnie jest to na plus, aczkolwiek niedługo jest premiera tego Porsche dziewięćset trzydzieści A, no, które już wygląda po prostu jak Hot Wheels, wygląda mega kozacko. Jest zrobione normalnie z zamaku, a nie z tego Silkstone'a, więc będzie wyglądał jak zwykły Hot Wheels. No ja będę starał się kupić to dziewięćset trzydzieści A, bo uważam, że z tą dziewięćset trzydziestką no stworzą po prostu świetny duet. Jeszcze dotknę sobie go gołym paluchem. Goły paluch wkracza do akcji. W dotyku jak taki cemencik czy coś, ale fajny, przyjemny. No i z tego co widzę, kółka też się normalnie kręcą, no więc spoko. W przeciwieństwie do lakierów Spectra Flame przynajmniej nie mam obaw, że go tak porysuję, jak go dotykam. Także to też na plus. No i jeszcze warto wspomnieć o czymś, co zawsze wszystkich interesuje, czyli kaska. Za ten zestaw, czyli skrzynkę Porsche, no i takie rękawiczki, zapłaciłem dwieście dolarów plus koszt wysyłki, plus V A T i cło. Wszystko zamknęło, wydaje mi się, że to była kwota około tysiąc sto złotych. Całkiem dużo. Wydaje mi się, że obecnie chodzą po około tysiąc czterysta te zestawy nowe. Także coś tam urosło, nie za dużo, ale model i tak zostaje u mnie w kolekcji. No a jeśli chodzi o same takie modele w gablotkach, no to je, za jedną sztukę przyjdzie nam zapłacić siedemdziesiąt dolarów plus koszt wysyłki, dwadzieścia trzy procent V A T. Jeśli zamówienie powyżej stu pięćdziesięciu euro, no to teoretycznie powinniście też zapłacić cło. No i też Poczta Polska bierze osiem i pół złotego za zgłoszenie odprawy celnej. Czyli podsumowując, model taki jest prawie trzy razy droższy niż model R L C. Czy warto? To już sami musicie sobie odpowiedzieć, czy Wam się podoba, czy nie. Moim zdaniem ta dziewięćset trzydzieści jest kozacka. No i oprócz tego całej reszty dobiorę sobie chyba tą dziewięćset trzydzieści A, która już niedługo dropi, bo też strasznie mi się podoba. Rozmyślałem też o Porsche trzysta pięćdziesiąt sześć Bonsai, ale jednak nie wziąłem, także dwie dziewięćset trzydziestki zostaną u mnie. To już wszystko na dzisiaj. Dzięki za oglądanie. Nie zapomnij zostawić subka, no i fajnie jak napisałbyś jakiś komentarz. Do następnego. Cześć!